Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na pierwszy dzień września. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza, rozdział czwarty, wersety od szesnastego do trzydziestego. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego. I mówili: czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: z pewnością powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu, w swojej ojczyźnie, tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, tak, że wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem, porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Moi drodzy, smutna sytuacja, którą widzimy w dzisiejszej Ewangelii. Jezus został odrzucony w swoim rodzinnym mieście, w miejscowości, gdzie się wychował. Nie przyjęto go, bo no właśnie, z jednej strony się zachwycali jego słowami, z drugiej strony dziwili się, skąd on to wszystko ma. Przecież my go znamy, przecież on się wśród nas wychował, przecież wśród nas żyją jego krewni.
Cała ta sytuacja spowodowała, że Jezus nie mógł uczynić nic w swoim rodzinnym mieście. Natomiast no właśnie i dzisiaj jest tak samo, że bardzo wielu ludzi nie doświadcza obecności Boga, nie doświadcza Jego łaski, nie doświadcza Jego dobroci. Bóg nie może działać w ich życiu z prostego względu, dlatego że nie jest przez nich przyjmowany. Ci, którzy Go przyjmują, doświadczają i Jego pomocy w codziennym życiu, doświadczają coraz większej wolności ze swoich słabości. Jezus przecież nawet jest w stanie uwolnić nas od naszych uzależnień i grzechów, jeśli Mu na to pozwolimy. Jezus jest w stanie nadać sens naszemu życiu. Natomiast wielu ludzi dziś jest po prostu samotnymi. Wielu ludzi doświadcza pustki w swoim życiu. Wielu ludzi nie doświadcza takiej zwyczajnej, głębokiej, prawdziwej radości i szczęścia właśnie dlatego, że Jezus po prostu chce wejść do ich życia, ale nie może, bo oni na to nie pozwalają, bo oni nie są zainteresowani obecnością Boga w, w swoim życiu. I warto dziś zadać sobie to pytanie. Okej, ludzie może nie są zainteresowani obecnością Jezusa, ale, ale czy my tak naprawdę jesteśmy zainteresowani Jego obecnością? Czy chcemy pozwalać Mu na to, by, by działał coraz bardziej w naszym życiu? Zastanówmy się dziś nad tym. Spróbujmy zrobić sobie taki rachunek sumienia właśnie z, z tym pytaniem. Spójrzmy dzięki Duchowi Świętemu, dzięki Bożemu Światłu na nasze życie, na ile pozwalam działać Jezusowi w moim życiu, na ile pozwalam, aby On rzeczywiście był tym numerem jeden, jak to często mówimy, na ile pozwalam Mu, aby On przychodził z moją łaską i wspierał mnie, chociażby w walce z moimi słabościami, z moimi grzechami, na ile pozwalam Mu, aby On był tym, za którym będę szedł, którego będę naśladował, na ile Ewangelia jest w moim życiu wyznacznikiem mojej życiowej drogi. Dzięki łasce Bożej jesteśmy w stanie to rozpoznać i bądźmy wdzięczni za każdy ten moment, kiedy rzeczywiście pozwalamy Jezusowi działać w naszym życiu, a z drugiej strony prośmy i pozwólmy Mu, aby działał jeszcze bardziej. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za ten fragment Ewangelii. Dziękuję Ci za Twoją obecność w moim życiu. Dziękuję Ci, że jesteś tym, który przychodzi i przemienia moje życie, który wypełnia moją codzienność swoją obecnością. Dziękuję Ci, Panie, za to, że nie rezygnujesz nigdy z nas, że ciągle przychodzisz I ciągle czekasz na to zaproszenie z naszej strony. Chcemy, Jezu, abyś działał w naszym życiu jeszcze bardziej. Modlę się, Panie, za tych ludzi w dzisiejszym świecie, którzy nie są zainteresowani Tobą, którzy nie przyjmują Cię, którzy Ciebie odrzucają. Pomóż im, Panie, zrozumieć, że dzięki Twojej łasce i Twojej obecności naprawdę wszystko może się zmienić. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.